Piwnica. Tu naprawdę się czuje klimat, jakby to było dawno. Wejście zapasowe. To jest najlepsze. Torba klimatyczna. Jest chyba właśnie to, na tym polega. To mi się podoba, to lubię. A nie tam zapuszczać się. Ojejku, ojejku, ojejku. Architektura soko i sroko. Kuźwa, tu widać życie, że było. I się skończyło. Razem z majonezem. No z trochę było to do czego wyrównawcze, nie? To od tego tutaj. I tu jest zajebiście. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. I baba Jaga do pieca pójdzie. Dobra, lecimy na Szczecin. Drugi czeka. Będzie bardzo szybki motyw i do widzenia. A, jeszcze trzeba